Ja, Pausen machen, ja. Tak, i pauza. Sadzą lasy na harcu.
Nie wiem, czy sadzą, czy sprzątają, nie wiem, o co tu chodzi.
Albo sprzątają. Góry.
Tu jest taki fajny parking, kurwa, z takim fajnym widokiem, nie? Ale co z tego, jak nic nie widać, kurwa.
Ty.
No.
Ładnie, ładnie, mleko. Tu już lepiej, lepiej.
O, może tam nie będzie mgły, to jeszcze coś by fajnego, kurwa, nagrał. Pogada się.
Jo, jo, jo. Idą do góry tam małe, tutaj idzie połówka dużego, mały za nim.
Harc. Ale je drewna, je. Proszę, jaka miejscóweczka, kurwa.
Na przykład tutaj jest piąteczka była, Jezu.
Jezus, ludzie.
Tak, ale potem jedziemy tam koło tej tamy, nie?
No. Siema. Z piąteczką, z piąteczką, Scanią najlepszą. A w szoku pewnie hop. Idzie z lewej, żyleta, idzie, nie wiem gdzie będzie jechał, idzie z lewej.
Ale by tutaj rajderkiem jechał, tam tutaj kurwa niuniek to by aż szyby kurwa drżały, nie? Normalnie, a czemu oni tych ludzi powiesili na drzewie? Kogo powiesili?
Mały idzie do was, mały.
I kogo powiesili? A tu Baba Jaga też wisi jakaś. Mówię, że je powiesili. A, bo tu kurwa jest chyba te święto ich kurwa, rozumiesz, coś tam z Baba Jagą.
Baba Jędza, no, wisza, wisiały tam też.
Wszędzie tutaj, no. Ale kurwa, o co chodzi? Z tym to nie wiem.
Jak nie wiadomo o co chodzi, to wiadomo, że ten co jeździ do lasu się w cyrku nie śmieje.
<laughs> To był dobry tekst, kurwa.
Tyryryt. Ty, ty, tyry, tyryryryry. A pokazuje ci tam za dwa trzysta ostro w lewo, tak?
Tak, tak, tak.
O no, no, bo tak to patrzę, to tak za niedługo to tu będzie gdzieś po lewej, nie? Tak.
No, to tam je pokazuje, rozumiesz, kurde, i ten. Ja tam ustawię chłopaków na tym parkingu i pojadę, wjadę tam do góry zobaczyć, jak tam w ogóle jest, nie?
A będziemy jechać zaraz, zobaczymy tutaj ten, ten jeden stos.
Ty masz ile do tego stosa?
No niby, ale ja tam tego nie mam wbitego. Ja tylko tak na tej mapie patrzałem, nie?
A, aha. Felek. To chyba będzie to. A jak? Zobacz, kurwa, jaką pozycją.
To ja wjeżdżam, zaraz ładuję, co?
A jak? No co się będziesz pierdolił?
Czekaj, tylko numer, kurwa, muszę sprawdzić.
Na bank to jest ten.
pięćdziesiąt cztery
A Mati i Juri tutaj za mną niech jadą.
pięćdziesiąt trzy zero zero. To nie ma to.
Nie jest.
Czekaj, ja tylko tu bagno jest, ja pierdolę, to tu wcale nie jest tak pięknie. Ma być tam przy tym wjeździe ostrym. Dobrze, że go tu nie ma, bo tu chujnia. O, tu jest kurwa, na górze, tu go widać. Tu jest ten stos. Tam zaś jest szlajfka zerwana, trzeba ją ten, w sensie założona, trzeba ją zerwać.
Tutaj na razie zostaw swoich chłopaków na tej nawrotce, nie? Nie, nie jadą, nie?
A, dobra, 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 dobra. Uuu, kałuże, kałuże tutaj. Nie wiem, czy tam kurwa szerzej, jakbyś nie poszedł żyleta, nie tędy co ja. Tylko tamtędy, tamten, tam też widzę przejeźdź. A chuj wie, się chyba zmieścicie tutaj wszyscy, nie? Tu poczekajcie, proszę.
Jaki masz tam folder?
pięćdziesiąt trzy zero zero trzy chyba, czekaj, kurwa, pięćdziesiąt trzy zero zero cztery, zero cztery, to jest ten tutaj, no tam gdzie stoisz.
No to jest ten, no.
A jak to widzisz tam?
Wywózka.
Aha, to sobie to na razie zostawimy, jedziemy dalej.
A, zostawiamy to, najwyżej kurwa my sobie się poładujemy.
Jo, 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 jo.
Kurwa, czwarty tygodni, no. Nie gadaj, bo zaraz tam pójdę. Kurwa, chłopie, widać ten wszystko tu, kurwa, zajebiście. Ty powinieneś tu być i lecieć, kurwa, nie? Pierdolę, niuniek, kurwa, masakra, nie? Masakra! Straconego. Kurwa, to jest nie do wiary, nie? Co, idziesz? No, już buty ubieram.
I be coming up hot for a minute. Everybody know the drop when I'm in it. I, I drop the top when I'm in it. When I'm in it. Everybody know the drop when I'm in it. Yeah, I go so yo. Everybody, everybody know. Uh, uh, uh. You, you know when the click, click through. To the then it's about to be a show. Be right.
I be coming up hot for a minute. I be coming up hot for a minute.
I be coming up, I be coming up. Everybody know the drop when I'm in it. Drop the top when I'm in it. Everybody drop when I'm in it. Yeah, I go so so. Everybody, everybody know I'm uh, uh. You, you know when it click, click through to the and it's B S B S B S.
Tu się ktoś obracał, widać. A co tutaj? Za schron? Drzwiczki wyjebane?
I be coming up hot for a minute. Everybody know.
Już się muchy pojawiły. A troszkę tu widzę, to naprawili tak.
No tak podreperowane jest, no. Ty teraz chyba tutaj, nie?
No, tak pokazuje. osiemdziesiąt trzy siedemdziesiąt pięć, jakbyśmy mieli po drodze. Ja go tam nie wbijałem też, nie? To jakbyśmy jechali tak tego, to trzeba patrzeć.
Tu mam zaraz jakiś po prawo, piątki.
Tam ma być pięćdziesiąt cztery.
E, to jest kurwa duży. czterdzieści dziewięć. osiem trzy siedem jeden, tak?
Eee, a, i siedem pięć.
To jest siedem jeden.
No dobra, dobra, osiem trzy siedem jeden i osiem trzy siedem pięć mamy.
Dobra, jedziemy kurwa dalej, nie?
siedem dwa tutaj już jest ten, siedem trzy, siedem cztery, siedem pięć tutaj.
No, widziałeś tego siedem pięć?
Nie. <laughs> Tu już zaś są inne numerki, kurwa.
Pierdolę, pięknie to wygląda, kurwa, czekaj.
Zdjęcie tego nie oddaję, kurwa, nie.
Teraz kurwa nie będzie żadnej nawrotki. Gdzie zaraz nawrotka Felek będzie? To tu jest. Tu jest ten siedem pięć.
Dobra, dobra, no to tu się załaduje. Dwie naczepy. Chyba że tu załadujemy. Ja wiem, Wojtek, pierwsze klatki tu załadujemy. Na naczepach, dwóch przynajmniej. Czy tam trzech, a resztę doładujemy na tamtych na dole.
Po co Felek, jak my możemy się kurwa na dole poładować i tam zostanie już kurwa na następny kurs mało co.
No ale tam jest, yy, kurwa, załadujesz tam tak, żeby załadować przód? Czy zaś chcesz wywozić?
Aha, że z tego dużego ogólnie ty byś chciał, że, żebyś kratkę ładował, tak? A ja tam na przykład tamtego od tyłu, tak?
No tu bym ładował pierwszą klatkę na naczepę i by jechał na dół i ty byś mu tam tył doładowywał, nie? Bo tam jest tak wąsko, a jak już sobie zrobimy miejsce, to już jako tako może będzie, nie?
No, no to mogłoby tak być, no tutaj po kratce i wtedy byś odsyłał do mnie, no ja bym tam się jakoś ustawił i od tyłu ładował, nie?
No, no.
Ale to przyczepę i tak trzeba zostawić tutaj, nie?
Tak, tak, przyczepy trzeba gdzieś tu pozostawiać. Słyszycie nas tam, chłopcy?
Ty, ale ja tam zaraz jeszcze pojadę, Felek, ja zobaczę jak się wkomponuję. Jeżeli kurwa się tam, wiesz, w miarę wkomponuję, e, że będę mógł ładować, to wtedy normalnie, kurwa, wiesz. Ty ładujesz ty dwóch, ja dwóch tam i tyle.
No dobra, nie ma problemu, ale w razie W, no dobra, to nie ma problemu przecież.
To jest na tyle blisko, że będziemy się słyszeć, nie?
Chyba.
To ja jadę tam obejrzeć, nie?
A przyczepę gdzie zostawiasz?
Zostawię tam za tym stosem ogólnie, wiesz, twoim. Tutaj za tym.
Dobra, dobra. Słyszycie mnie tam, chłopaki?
Od której będzie strony wjeżdżał? Od tamtej czy od tej, bo... A dobra, bo to jest kurwa fajnie szeroko, to możesz od tej, od tej już nie będę ci zostawiał.
Ej, możecie tam jechać, do góry, jedźcie do góry. Jedźcie do góry i potem będzie tylko jedno rozwidlenie. W lewo taka po proste i w prawo do góry. To w sensie tak jakby główna do góry i w lewo idzie taka ten, to tą w lewo, a tak to cały czas prosto.
Tylko od razu ten, nie? Żeby tam kontrolę trakcji wyłączyli manual, nie? No, no. Zagadali, dwóch tam, drugi tu, będą ładować się. Jedziemy.
Ty, bo tu tego i tak ogólnie będzie za mało na dwa auta, nie? Bo tu jest pięćdziesiąt jeden chyba. To ten drugi przyjedzie tam do ciebie i tak w razie W.
Kurwa, ale wysoko. Nie, nie. Chyba nie, kurwa, nie wiem. Nie, nie mam. By mi tylko scania nie spadło, kurwa. No, no.
No tu, kolego, tu. Litera T tam jest z tyłu. Ale idą, synki, idą jeden za drugim, au.
Mik, mik.
I be coming up hot for a minute. Everybody know the drop when I'm in it. I drop the top when I'm in it. Everybody know the drop when I'm in it. Yeah, I go so yo. Everybody, everybody know. Uh, uh, you, you know when it click, click through. And it's about to be a show, be
Ty, ale felek stanął, nie? Patrz, jak ta szłapa się rozkłada, patrz. Kurwa, ale felek stanął. A ta druga? Dobrze. No i git. Mazejon. Nie ma ładować. Suchara.
Nie wiem, czy nie za szybko mu powiedziałem stop. Kurwa. Trochę ja. Chociaż przechyla mnie, nie? Muszę się przyzwyczaić do przechylenia i za chwilę będzie git.
Unapologetic. Mm. We gon' keep it won't stop. And we gon' keep get yeah. Uh. Never locked in.
Ten se tam siedzi i dronuje. Ziomek. Jest spadek, bo się drzwierze zawierają.
Whoa. I know they watching. Change my style. Mighty. Invite us. My money stand up. Whoa. Unapologetic. Mm. We gon' keep it won't stop. And we gon' keep get yeah. Uh. Paying me tax, huh? Plaques up, facts. Hands up, ten toes. Whoa.
Unapologetic. Mm. We gon' keep it won't stop. And we gon' keep yeah, yeah.
Sprawa wygląda tak, żebyś musiał jechać do Wojtka się doładować.
Do Wojtka teraz.
No.
No to prosto tam cały czas do niego, on tam przy tej piątce, no tak na zakręt.
No, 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 no. I tam potem poczekaj, nie? Bo my weźmiemy przyczepy i też tam przyjedziemy, nie?
No.